Czy w ketozie jest wydolność? Czy w ogóle można uprawiać sport amatorsko bez węgli?
Tylko skleroza.
Jaki ekwipunek zabrać na pierwszą wyprawę? I jakie eliksiry uwarzyć? Potas plus sód. Część pierwsza, czas start! Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was serdecznie w tym oto nowym cyklu programów, w którym będziemy sprawdzać wydolność na ketozie, takiej amatorskiej. Czy to w ogóle ma sens? Czy można wejść na górę? Czy na przykład rysy można zdobyć? Będziemy to widzieć. Ci, co śledzą Instagrama, to już wiedzą. Natomiast zobaczymy dzisiaj taka traska bardzo prosta, jeśli chodzi o rozpoczęcie sezonu na góry, czyli czarny staw tak naprawdę. To jest taka traska na przetarcie, wiecie, ci, co chodzą troszeczkę, to gdzieś tam wiedzą, czyli żeby sprawdzić, co tam <laughs> słychać w górach i kiedy tak naprawdę będą odblokowane te wyższe jakby rejony. Jak natomiast przygotować się na taki pierwszy level, czyli czarny staw? Oczywiście zaczynamy od ekwipunku, od ubioru. Czas start. Oczywiście w zależności od prognozy, a miało o 10 nieco popadać w TPN-ie, więc większość rynsztunku tak naprawdę zabrałem wodoodpornego i tak. Buty oczywiście turystyczne, nie adidaski, jak to niektórzy mądrzy robią, a potem przylatuje po nich helikopter, bo już niejednokrotnie to widziałem. Tylko wysokie przejściowe i wodoodporne, bo temperatura miała być w okolicach 2 stopni, więc zimowych jeszcze nie zakładałem. Gruba skarpetka tak naprawdę na to wszystko i w sumie tyle, jeśli chodzi o buty. Idąc wyżej, spodnie również nieprzemakalne, które mają już niezłą historię, bo ja kiedyś zerwałem mi się raczki takie z Allegro za 40 zł, co sobie kupiłem, to niestety nie mogłem schodzić, więc co zrobiłem? <laughs> Skorzystałem z tego, że miałem wodoodporną dupę, <laughs> no i na tej dupie zjechałem. Naprawdę świetna sprawa. Patrz, jakie gówno kupiłem.
Ja nie wiem, to już jest... Zostajesz. Tak czasami jeżdżę.
Bo tyś mi kazał takie tanie.
Alpiniści czasami zostają w górach. Tylko ketoza. <laughs> A dalej jedzie.
Jeśli chcecie chodzić po górach i wam się to naprawdę podoba, to ja bym nie żałował na spodnie wodoodporne. Jest to trochę duży wydatek, bo około 200-300 zł w zależności od promocji. No nawet 400 niektóre kosztują, ale takich to bym nie szukał akurat, ale warto się naprawdę wyposażyć. Przechodzimy wyżej. Pierwsza warstwa to termoaktywna koszulka z długim rękawem, żeby pot tak naprawdę nie zostawał na ciele po chamsku taki, wiecie, piekący, tylko przechodził na kolejną warstwę, bo uwierzcie mi, że nawet jak jest minus 10 w górach, to tam będzie pot, <laughs> krew i łzy, będzie gorąco, będziesz się pocił, musisz to odprowadzać. No i co do tej kolejnej warstwy, to oczywiście must have, czyli polar, który również świetnie odprowadza pot z wewnątrz do zewnątrz, zapewniając przy tym ciepło i na samą górę. Tak naprawdę cienka kurtka z nieprzemakalną membraną, chyba tak naprawdę najdroższa rzecz z zestawu, ale nawet nie wiecie, jak ogromnie to ułatwia podróż, no bo narzucasz tylko kaptur, pyk, nie że wyjmujesz płaszcz, nie że tam się gdzieś rozdarło coś, potem to się leje, nie wiadomo gdzie to włożyć. Straszna wygoda, jeśli chodzi o podróże takie właśnie amatorskie. Teraz sprawdźmy akcesoria, jakie zabrałem. Od dołu zaczynając, były prognozy, że na górze, tak jak mówiłem, no może być śnieg po kolana i deszcz i wszystko w ogóle srać tam miało, Stąd stóptuty, czyli akcesorium, które zabezpiecza przed wpadaniem śniegu do nogawki. Naciągasz to po prostu na założonego buta i nie ma ciula, że do nogawki ci po prostu śnieg wpadnie. Nie użyłem tym razem, bo nie było potrzeby, ale zawsze warto w plecaku mieć, bo to nic nie waży i nic z miejsca nie zajmuje. Raczki, czy niezbędnik na śniegu, jeśli stromo, to zakładasz takie kolce na buty i nagle nic się nie ślizga, a przyjemność schodzenia jest no nieporównywalna po prostu. Nie mylić oczywiście raczków z rakami, bo to jest już sprzęt dla burżujów. W dalszej części pokażemy, jak burżuj Wojtek po prostu zakłada raki. Kijki oczywiście, czyli sprzęt przynajmniej mi pomocny przy schodzeniu, bo moja podeszwa lubi się trochę ślizgać po ostatnim sezonie. Stąd im bardziej stromo, tym dla mnie bezpieczniej, bo po prostu sobie wbijam to, no bardziej się tak wiecie, no popycham na tym, żeby się nie zabić, aniżeli po prostu pomagam sobie mięśniami rąk. Bidon przenośny, dla mnie to jest must have, po prostu kolejny, bo nikt z ekipy tak naprawdę go nie używa, ale dla mnie niezbędnik, nie muszę sięgać gdzieś tam cały czas do plecaka po wodę, tylko gdzieś tam popijam, jeśli mi się chce, a nie ściągam tu albo komuś każę wyciągać, gdzieś tam coś robię, po prostu pyk, piję i idę dalej. I to wszystko tak naprawdę ze sprzętu, z akcesoriów, a teraz eliksir, sprawdźmy, co tam uwarzyłem sobie na podróż i co wziąłem tak naprawdę do picia. Co tak naprawdę biorę w góry? Do jedzenia tak naprawdę nic nie będę brał oprócz beef jerky, no to wiadomo, że to znaczy beef, pork jerky, które niedługo u nas na podketo.pl, ale co do picia, moi drodzy, to jest strasznie niedobre, jakbyście spróbowali, to niektórzy pewnie by żygli, brzydko mówiąc. Natomiast popatrzcie, co tutaj jest. Jeśli się już przemożecie, to czeka was zdziwko ogromne. Sód 6 gramów prawie, magnez 230, potas 211, więc to są czyste wręcz elektrolity. Gdybyście wypili coś takiego w domu, to pewnie dostalibyście sraczki. Natomiast w górach wiemy, jaki jest wysiłek ogromny. Oczywiście no tutaj wiadomo, zaczynamy inaugurację, więc to tylko będzie murowaniec, natomiast bardzo się przydadzą takie elektrolity, bo tam będzie dużo strasznie tego szło. Stąd takiego zuberka też sobie wezmę. Więcej raczej rzeczy nie wypiję, oczywiście oprócz tego, oprócz wody ognistej. Natomiast teraz suplementy diety. Tak, trochę równie gównianej wody niegazowanej, tak żeby mi nie dupło po prostu w podróży. Trochę wodorowęglanów, potas plus sód, czyli elektrolity tak naprawdę. Wiem, że mnie męczycie o elektrolity spod keto, już niedługo <laughs> powiem wam tyle, że nie będziecie musieli kupować gdzie indziej. <laughs> A to będą naprawdę zarąbiste elektrolity, bo ja to osobiście dopracowuję. Trochę aminokwasów egzogennych. One będą mi tutaj pomagać w takim, nie odetnie mnie po prostu w pewnym momencie, bo będę miał cały czas parę na jakby chodzenie dzięki nim. Minimalnie magnezu, żeby skurcze nie łapały. Tak jak moja babcia, powiem tam więcej będzie lepsze. Kręcimy, kręcimy. Opa. Żeby nikt mnie źle nie zrozumiał, nie jestem jakimś zawodowym taternikiem. W Tatry tak naprawdę ruszam 7. raz dopiero. Także pokazuję wam też taką moją zajawkę trochę. Matko boska, jeszcze o najważniejszym bym zapomniał. 10 gramów BHB. Opa! No, teraz tak. I ruszyliśmy właśnie teraz krótki vlog z Tatr. Jakże jechaliśmy z Rzeszowa, no to musieliśmy ruszyć o 4:00. Nie ma kompletnie nikogo, a ja se idę właśnie w Tatry. 3:50, niedziela. Co jeszcze zrobiłem, moi drodzy, to tak. Wykupany, wysikany, także ogromna wygoda, jeśli chodzi o dietę ketogenną, to to, że już nie będę srał. No mamy mniej treści pokarmowej, z tego względu, że jemy dużo mniej posiłków. Tak samo z jedzeniem, nie będzie się chciało jeść co chwilę, więc Ja tam wziąłem tylko suszoną wieprzowinę i jak zawsze legendarny, dla mnie przynajmniej legendarny przystanek, nie wiem jak dla was, ale nie jeden człowiek już tutaj spał <laughs> w tej godzinie, odpoczywał, znaczy się mężczyźni mają na tyle ciężkie życie, że czasem po prostu muszą sobie w jakiś tam sposób pobudzić swoją duszę. Nie na darmo alkohol i gdzieś tam mocniejsze trunki nazywają się spirit, także spirit od duszy. No i nie jeden jakby tutaj już osiągnął nirwanę. Idzie jeden z niedobitków. Kolejny <laughs> się obudził. Jadą, jadą. Jest, <laughs> no wszyscy. Wojciech jest? Co ty? Wojtek? Nie ma Wojciecha? Wojtek dopiero śpi jeszcze. A, to jedziemy do niego. Siemano.
Ja mordko.
Jest mój rogalik, jakby co to brać, Krystian, do środka, czy...
Mordo nie, chłopie, ja już to kupiłem.
<laughs> Dobra, no to idziemy. Tankowanie będzie? Benzynka czy co innego? Przerażenie w oczach. <laughs> Przed wyjściem co trzeba zrobić? Oczywiście psiku. Tak żeby potem nie trzeba było zbędnego balastu nosić na górę. No i co? I opalić się trzeba też przed wejściem, wiadomo. Im więcej nikotyny, tym lepiej. No to jest moja wersja zimowa, jeszcze nie widziałeś mnie. Co to, Wojtek, piwo będzie?
Nie jedno.
<laughs> No, dziękuję, dobry człowieku. W schronisku nie jadłem zbyt dużo, wystarczyły mi tak naprawdę beef porki, czyli suszona wieprzowinka. Ile tam zjadłem? Rozdałem trochę, więc zjadłem może z 50 gramów tego wszystkiego. No i kawka. Nauczyłem się, że w schronisku nie bierze się masła, bo czasem w schronisku dają zamiast masła margarynę. Nauczyło mnie to tak ostatnio, po prostu już nie biorę tam za 2 złote tego masełka. Natomiast jak będzie nieco zimniej, jak będzie na minusie, to pewnie sobie wezmę swoje własne masełko do kawki. Fe. Dzień jedzenia. Fe. Co tam dobrego będzie, szamany?
Mordeczko, chwilę ci pokażę. Najlepsza półeczka, jaka może być.
Mniej tej bułki jak tego mięsa. <laughs> Tu kawka. Tutaj też kawka.
Musisz ten.
Tu kawka też. Dobra.
Keto szarlotka.
Keto szarlotka, keto bułeczka.
No nie mogę. Nie mam zasięgu.
Wszystko się zgadza. Ale tam raki pod tą górkę też. Ale to raki chyba, nie? Nie raczki. Raki? O kurde, ale fajne masz. Kolec taki, że jak...
Bo masz, są też aluminiowe?
Wojtek zawsze na bramkę zakładał te raki.
Nie, wiesz co?
<laughs> Jak Wojtek stał na bramce, to mało klientów było.
I jeszcze moja taka durnowata misja na ten sezon, jak widzicie, bo od Wojciecha otrzymałem takiego oto legendarnego Blackjacka. To jest podobno, Wojtek mówi, że to takiego czegoś to jeszcze nie piłem. <laughs> Więc zanim go wypijemy, to tak naprawdę on się musi dobrze ukisić, nie? Bo produkty fermentacyjne są jeszcze zdrowsze. Taki alkohol też będzie zdrowszy, jak się ukisi. No i co? Dopóki nie zwiedzi rys, Giewontu i innych takich najwyższych w typu Kozi Wierch, no to nie będziemy go po prostu pić. A teraz to już tyle, czekajcie na kolejny odcinek. Wpierdziel będzie niesamowity, jeśli będzie trasa ta co ostatnio, także już będzie coś ciekawszego dla was. Eliksiry oraz ekwipunek nieco będą się różnić na Kasprowym, a już jak będziemy iść na rysy, to już bo w ogóle będzie zupełnie inaczej. Także dzięki, że byłeś ze mną w tym filmie do końca. Wielki szacunek za to, że po prostu słuchasz tych słów, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie. Życzę ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka. Nie starzej się za szybko, trochę ogranicz węgle i będzie dobrze. Koniec! Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Po gotowe plany keto rozpisane indywidualnie pod Ciebie pod nadzorem dietetyka, zapraszam Cię natomiast z linku w opisie kocurketonline.pl. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!